Dzień dobry, cześć i czołem. Witam Was bardzo serdecznie w ten długi, a dla niektórych nawet i bardzo długi majowy weekend, bo jak ktoś dobrze zakombinował, to i dało radę wyrwać dziesięć dni, że nie trzeba do roboty chodzić. W każdym razie podczas gdy niektórzy sobie leżą na plaży w słoneczku, albo siedzą w cieniu, grillują, jedzą kiełbaskę i piją piwko, ja siedzę w biurze. A dlatego, że chcę Wam pokazać najnowszy wykrywacz od Questa. Wykrywacz, model nazwa Quest Air. Jak widzicie, nie ma elektroniki, ponieważ elektronika to jest to, to albo to. Reasumując, sterowanie elektroniką odbywa się za pomocą Twojego smartfona. I sterować możesz zarówno takim trupem, który ma jeden giga ramu i ledwo chodzi, jak i lepszym telefonem, chociaż no to jest były ex-flagowiec, czyli kiedyś był jednym z lepszych, teraz to już jest taki, że tak powiem, średniak. W każdym razie od Androida sześć zero w górę chodzi, sprawdzałem, także nawet najgorszy trup z szafy może być panelem sterowania do tego wykrywacza. Ale zanim zaczniemy gadać o mięchu, pokażę Wam, w jaki sposób Quest stał się producentem tego modelu, bo jak niektórzy dobrze wiedzą, nie jest to pierwszy wykrywacz sterowany telefonem komórkowym. Pierwsi byli Ukraińcy, którzy mieli taki kickstarterowy projekt wykorzystania mocy obliczeniowej smartfonów do stworzenia wykrywacza metali. Ale to Wam zaraz tutaj zaprezentuję, jak to wyglądało. Pierwsze koncepcje detektora metali sterowanego smartfonem zaczęły pojawiać się w necie chyba około dwa tysiące piętnastego roku. Wtedy Ukraińcy na Kickstarterze zapoczątkowali kampanię zbierania pieniążków na produkcję tego sprzętu. Finalnie udało im się ten sprzęt wyprodukować, wypuścili tam parę reklam, w necie widać też było parę testów, e, producenta. Nie będę się tutaj zagłębiał w detale, ale finalny efekt pracy wyszedł im tak, że tak powiem, no średnio, co tutaj właśnie możecie zobaczyć na tym filmiku. E, w każdym razie no podobno szału na rynku Air Metal Detectors nie zrobiło, trochę sprzedali, ale jakoś tak bez entuzjazmu. No i testy in-, internautów, ci ludzi, którzy kupowali ten sprzęt, pokazały, że no jednak wykrywacz ma parę bolączek i to takich dość istotnych, bo ta słaba sztyca, która lubiła się wyginać, e, która w całokształcie razem z podłokietnikiem wyglądała bardziej jak kula ortopedyczna, a nie sztyca do wykrywacza. No i na koniec ciężka cewka, która dość mocno ciągnęła w dół, przez co ergonomia wykrywacza była taka, no powiedzmy sobie szczerze, średnia. W pewnym momencie projektem zainteresował się Quest, dogadali się z Ukraińcami i na targach I W A w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na stoisku Questa można było pomacać wersję rozwojową modelu o nazwie Quest Air. Jak widzicie tutaj na załączonych obrazkach od razu widać, że pierwsze co, to pozbyli się tej słabej sztycy, którą A M D miało w swoim detektorze. Zastąpili tą sztycę sztycą z modeli serii Q teleskopową. W końcu wykrywacz zaczął wyglądać jak wykrywacz metali, ale pozostawili dalej tą okrągłą cewkę. Z cewką coś tam jednak nie zagrało i inżyniery z Questa wykombinowały, że baterię wsadzą w sztycę. Coś na zasadzie wysokoczęstotliwościowych cewek, jak mieliśmy w Deusie czy w O R X-ie, te okrągłe albo e, owalne H F-ki. Zmienili też uchwyt na telefon i dzięki temu można było go obracać pionowo i poziomo. I cytując klasyka, tak powstał Chocapic, czyli model Quest Air, jego finalna wersja. Podłokietnik już ludzki. Tutaj uchwyt regulowany. Możemy sobie dostosować jak chcemy. Wszystko chodzi łatwo, lekko i przyjemnie. Więc tutaj problemów ze sztycą nie ma. Pewnie na plaży będzie lubiła się trochę zapiaszczyć, bo te typy tak mają. W każdym razie, no jak ktoś dba, tak ma. Jak widzicie, tutaj cewka to jest rozmiarów dziewięć na pięć cali. Uszy dość szerokie z tego względu, że środkiem idzie przewód do sztycy, w której zamontowana jest bateria. Tutaj mamy taki korek. Pod korkiem kryje się gniazdo ładowania U S B trzy zero do tej baterii. Całość zabezpieczona tutaj takim o-ringiem. Zakręcamy korek. Wkładamy to z powrotem. Pyk, zamykamy. Uchwyt na telefon można zdemontować. Jest w zestawie specjalny korek. Tutaj możemy ten korek wsadzić, jak ktoś nosi telefon w kieszeni, zamiast nosić na panelu, ale tutaj obracamy sobie w taki sposób. Może nie sprawia to wrażenia dość dobrego, ale uwierzcie mi na słowo, jest fajnie. Dość mocno i stabilnie ten telefon trzyma, nic ci tutaj nie wypadnie. Tak więc tak wygląda z wierzchu Quest Air. Jeszcze, żeby Wam pokazać, wszystko jest tutaj sztywne, stabilne. Tylko ten podłokietnik, no z racji tego, że ja jestem dość oszczędnie zbudowany, to tutaj trochę mi ręka lata, ale jak to docisnę w ten sposób, to już jest cacy. Także jeżeli chodzi o konstrukcję, bardzo dobra, stabilna konstrukcja. Dobra, czas odpalić detektor. Żeby go odpalić, musimy ze sklepu Play pobrać aplikację Quest M D. Ja już z oczywistych względów tą aplikację mam pobraną. Uruchamiamy aplikację. Aplikacja Quest M D prosi o połączenie, o włączenie Bluetootha. Zezwalamy. Telefon włącza Bluetootha, ale nie wykryje nam detektora z tego względu, że musimy go uruchomić. W jaki sposób to się robi? No, poprzednia cewka okrągła, którą jeszcze miało A M D, miała fizyczny guzik do włączania elektroniki. Tutaj Quest rozwiązał sprawę w ten sposób, że musimy wykrywacz rozłożyć. Wtedy staje on się wykrywalny dla telefonu. Teraz musimy tutaj temat odświeżyć i telefon jest widoczny. Telefon został sparowany z detektorem i działa. Żeby nie być gołosłownym, Żeby nie być gołosłownym, to działa w ten sposób. Możemy sobie go złożyć i on sobie tak będzie leżał. A my omówimy, co tutaj jest w aplikacji. No i tak, pierwsze co to mamy oczywiście logo. Tutaj mamy osiemdziesiąt dziewięć procent to jest stan baterii. Tutaj mamy włącz, wyłącz urządzenie, ale my nie będziemy wyłączać. Trzy kropki rozwijają nam dodatkowe menu. I w dodatkowym menu możemy sobie wybrać, czy ekran w telefonie ma być włączony, e, czy ma pracować aplikacja w tle. Tu mamy Day Night Mode, czyli sobie możemy wybrać, czy, e, będzie skórka na dzień, czyli jasna, czy na noc taka ciemna. Ja zostawiam taką, jak jest. I tutaj możemy zmienić orientację ekranu. Teraz jak wyjdziemy, ekran będziemy mieli obrócony. Tak możemy zamontować telefon. Możemy zamontować telefon tak. Ja oczywiście preferuję, e, taką orientację, jaką miałem tutaj wcześniej. Po prostu jest mi wygodniej. Idąc dalej, poniżej tutaj mamy ikony Iron, Foil, Ring, Coin. Ja bym się tym nie sugerował, nigdy się tym nie sugeruję, ponieważ obrączka bije na folię, a nie na pierścionek, tak? Tutaj mamy poniżej poziomy dyskryminacji, jest od minus dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu, chociaż tutaj, jak widzimy, jest od minus dziewięć, ale to później, e, przejdziemy. Tutaj jest cyfrowe I D, tutaj jest poziom zalegania obiektów w ziemi, podany w calach. E, ikonka trybika pozwala nam wejść w ustawienia i na pierwszy ogień mamy czułość. Regulujemy sobie plusem, minusem, maksymalna czułość to jest pięćdziesiąt. Ja tam jak chodziłem sobie na polu, to od czterdziestu do czterdziestu pięciu, nie ma sensu wykręcać go na maksa. Następnie mamy dyskryminację od dziewięćdziesiąt do dziewięć, od dziewięćdziesiąt, od minus dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu jest skala. I zmieniamy sobie też plusem, minusem. Tutaj od zera do dziewięćdziesięciu już jest przeskok co pięć, a poniżej od zera do minus dziewięćdziesięciu już skok jest co dziesięć. E, następnie mamy tony i możemy sobie tutaj wybierać spośród paru opcji. Mamy Simple jeden ton, dwa tony, Simple trzy tony, Simple cztery tony i mamy też Fast w jednym tonie, Fast w dwóch tonach i w multi. Następna pozycja to jest prędkość odświeżania urządzenia. No tutaj skala jest dość szeroka, bo jest od zera do dziesięciu, fabrycznie jest na pięć. Możemy ustawić sobie do dziesięciu. Ja ustawiam tak sześć, siedem, czasami nawet osiem. W każdym razie następne to jest threshold tone, czyli ten dźwięk wiodący, sygnał wiodący. Ja go mam ustawionego na zero. Fabrycznie chyba był ustawiony też tutaj na pięć. Ja mam go na zero. Następne to mamy tutaj kamienie magnetyczne, standardowe fabryczne ustawienie jest na pięć. I mamy tutaj odstrojenie od zakłóceń. I mamy w sumie wszystko. Nie ma tutaj predefiniowanych programów, tak więc jak sobie ustawimy, tak chodzimy. Wychodzimy.
I mamy tutaj jeszcze poniżej tego trybiku możemy sobie ustawić detektor na all metal. Tutaj mamy pinpointa, czyli domierzanie. Teraz jest włączone, teraz wyłączone. I tu mamy balans gruntu. Nie ma tutaj automatycznego śledzenia gruntu, jest tylko pompowanie i ewentualne dostrajanie plusem, minusem ręczne. No i tak to wygląda. Teraz możemy sobie go tutaj zamontować. Pyk. O, no tak trochę mi to średnio idzie przy prezentacji. W każdym razie, o, tak wygląda. Temat mamy zamknięty. Telefon się trzyma jak listonosz końcówki renty. Tak więc nic tutaj nie powinno się złego zadziać. No chyba że uderzysz mocno w drzewo, tak więc wtedy może wypaść. No i dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi o Questa Air, o taką wstępną prezentację, to tyle. Jeszcze tutaj na koniec garść takich informacji technologicznych. Częstotliwość pracy siedem i pół kiloherca, czyli na większe przewodniki, większe monety, bardziej dla początkujących, wydaje mi się, niż tych zaawansowanych użytkowników, aczkolwiek zaawansowani użytkownicy lubiący technologię pewnie rzucą też okiem na tego kwestiora. Urządzenie można zanurzać do pięćdziesięciu centymetrów w wodzie, z tego względu, że no wyższe głębokości powodują utratę połączenia cewki z telefonem. Nie wiem na obecną chwilę, czy producent przewidzi jakąś antenę, żeby ten sygnał wzmocnić, także tutaj nie będę, że tak powiem, informował, że da się, bo na chwilę obecną się nie da. Bateria prawdopodobnie tysiąc dwieście miliamperogodzin pojemności. Pewności również nie mam, ponieważ nie mam żadnej dokumentacji, a tak gdzieś tam na forach zachodnich wyczytałem, że taka właśnie tutaj bateria jest zastosowana w tym urządzeniu. I na koniec, co się tyczy aplikacji, nie wiem, czy będzie jakaś wersja bardziej rozbudowana, czy to jest finalna wersja. Wydaje mi się, że powinno być, choćby dlatego, że no jakieś predefiniowane ustawienia dla podstawo-, dla początkujących użytkowników powinny być zastosowane. Ale czy będzie aktualizacja? No tego niestety nie wiem. Dobra, na chwilę obecną ode mnie to tyle, ale to nie koniec, bo ciąg dalszy nastąpi. Także ja się na razie z Wami żegnam i cześć.